Elo, elo, trzy dwa jeden zero StarTV. Co mamy na wędce, ale chodzi jak, jak szalony. Chodzi jak szalony. Widzicie? Niesamowite. Zaraz trochę zoomu podwiększę, bo nie widzę spławika. Dobra, przyblokujemy. Ale walka. Co to chodzi ta wędka wygięta. Karp. Widzicie? Holujemy go powoli. Elo, elo, trzy dwa jeden zero. Mówił do Was StarTV. Moment. Spróbuję jedną ręką. Ciężko, ciężko. Wypuścimy zaraz tego szocha, ale moment, zaraz wam pokażę. Udało się do podbieraka go chycić. Dobra. Wszystko w jednej ręce, dlatego nie bardzo. Zaraz wam pokażę. Oczywiście odczepimy tego delikwenta. O, tutaj sobie. Tutaj. O. Zaraz go odczepiamy. Moment. Muszę na chwilę położyć. Położyć, moment. Oczywiście odczepiliśmy, wypuszczamy delikwenta. Ze względu na to, że po prostu trzeba też dać mu ratunek i życie. Pozdrawiam serdecznie. Mówił do Was StarTV, ale walka była fajna. Straszny wiatr jest, także słabe nagranie będzie. Pozdrowionko elo elo trzy dwa jeden zero. Karpik wypuszczony.